Witajcie moi kochani, witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce, buziolce, buziolce. Witam Was, moi kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj nagrywam dla Was For Relation, Relation, Vicky and Lucifer znowu, tak wiem. Yy, już jest przesyt tego, ja nigdy nie mam przesytu, jak to ja. Ym, ale sądząc po niektórych, to oni chyba też nie mają przesytu, ponieważ niektóre osoby wciąż do mnie yy, na przykład piszą w komentarzach yy, yy, nagrasz jeszcze raz Sekret Niebios? Będzie jeszcze Sekret Niebios? A już jakby podkreślam to, że dwa razy to nagrywałam i do tego dużo odcinków dodatkowych i specjali, więc jakby... Mm, ale wiem, że wy to lubicie, wy lubicie jednak ten Sekret Niebios bardzo, nawet go kochacie tak samo jak ja, więc na pewno to wam się spodoba. Chciałam, kochani, pokazać wam taką drogę, na której y, for E jesteś z Malbonte, y, a w sensie inaczej. Jesteś po stronie Malbonte, tak? Y, na wojnie i tak dalej, ale nie, nie wybierasz go na romansową postać. W sensie, wierzcie, zgadzasz się z jego ideami, po prostu no, chcesz być po jego stronie na wojnie jako wspólniczka, ale chcesz zachować swoją postać romansową, bo słyszałam, że można coś takiego zrobić, że twoja postać romansowa przeżyje i przeżyje Malbonte. Ja takie, jak to w ogóle możliwe? W sensie, jak to w ogóle możliwe? I tak, to jest możliwe. Mm, no właśnie. I ja postanowiłam właśnie coś takiego zrobić i żeby przeżył Lucek i żeby być po stronie Malbonte. Więc poznawszy najważniejszy sekret niebios, wszystkie tajemnice, motywy obu stron, bardziej, bardziej przekonałam się o tym, że Malbonte ma rację, ale tutaj teraz jestem po jego stronie, ale czy jestem gotowa być z nim? Nie. I co się stało? Bo ja bardzo byłam ciekawa, jak dalej się potoczy relacja Wiki i Lucka, czy to jakby oni mogą być dalej razem i tak dalej, czy Lucyfer zaakceptuje jej wybór? Stwierdziłam, że po prostu to sprawdzę i na potrzebę tego odcinka <laughs> zrobiłam naprawdę dużo screenów, więc Malbonte to jest jeden ze screenów tego, jak grałam. W twoim sercu jest ktoś inny. No otóż właśnie tak, w moim sercu jest ktoś inny, kiedy Wiki powiedziała, że jesteśmy tylko wspólnikami. Tak, moje serce, czyli ono, należy do Lucyfera. I ja po prostu I'm so fucking romantic, romantic. Ja musiałam zrobić po prostu screenu i wam to pokazać, bo to jest takie piękne, to jest takie romantyczne, to jest takie, to jest takie romansowne. Jak ja to z moją babcią rozmawiam, to ona zawsze mówi, nie mówi nigdy, jakie to jest romantyczne, tylko zawsze mówi, jakie to romansowne. Więc co dalej? Lucyfer, no jasne. I tutaj widać, że Malbonte chyba po tym zbliżeniach z Wiki coś do niej poczuł faktycznie, ale zrozumiał, że jakby ona kocha Lucka i jakby sprawa zamknięta i że no będziemy wspólnikami, ale jakby W sensie, no, że miłość not i not my, my girlfriend, bo masz boyfriend. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, ale no jak mnie znacie, to rozumiecie. Nie boisz się, że go zabije. Właśnie Wiki się bała chyba tego tak naprawdę, bo bała się, że odbierze Malbonte jej najdroższą je, jej osobę, bo Lucek dla niej jest bardzo, bardzo, bardzo ważny w tym momencie, tak? I Wiki powiedziała, zabijesz z zazdrości, bo była wściekła, że Malbonte chce to zrobić nie dlatego, żeby, wiecie, cokolwiek tutaj yy, zabijać go dlatego, bo tak trzeba, tylko, tylko dlatego, że jest zazdrosny, że ona go kocha. Yy, ale tam Malbonte, akurat z tego nie mam screena, ale yy, obiecał, powiedział, że obiecuje, że to nie będzie, motywem nie będzie zazdrość. I co dalej z tą relacją Wiki i Lucka? Mówi, nie, nie z jej powodu. Czy spotkanie na wojnie z Luckiem po tym, jak Wiki wybrała stronę Me- Malbonte, lecz nagle pojmał mnie Lucyfer i mocno mną potrząsnął. Mówiłam, żebyś nie wyruszała beze mnie, a gdyby coś ci się stało? Ja pamiętam to wszystko, ja to pamiętam, jak Lucek się bał o nas dosłownie. Jak można być taką głupią, nierozpoznaną? Jak jest się Wiki Walkar, no to można. Odpowiedziałam automatycznie, prawie bez emocji. Wybacz. Wybacz. Nie, musi być bez emocji. Wybacz. Co z tobą? No właśnie, bo to jest ten moment, kiedy ona musi mu powiedzieć prawdę. Dosłownie. Wyznać mu wszystko. Milczałam. Jesteś w szoku, musisz się stąd wynieść. Tu jest zbyt niebezpiecznie. Ty też powinieneś się stąd wynieść, tak w ogóle, w ogóle nie powinno nas tu być. Powinniśmy być teraz razem na for a ślub, co nie? Chciał mnie odprowadzić, ale nie pozwoliłam. W sensie, nie, Lucek, nie, nie możemy, musimy tu zostać, musimy walczyć, musimy, <laughs> to jest nasze przeznaczenie. Lucyferze, on mnie przekonał i ja już nie chcę, nie, mo- nie mogę i nie chcę występować przeciw niego, ponieważ mamy podobne poglądy na świat. Och no, Vicky, what are you doing now? Ja... Lucyfer zamarł, mierząc mnie przenikliwym spojrzeniem. Eksplozje, wykrzykiwane rozkazy, przedśmiertne okrzyki, wszystko to dla nas, nas ucichło. Patrzyliśmy na siebie i nie mogłam pojąć, czy on znienawidził mnie za mój wybór, czy nie. Przeszłaś na stronę Malbonte? Tak jakby. Powiedział to spokojnie, kontrastował fakt. Wiedziałam, go, wzięłam go za ręce, odpowiedziałam głosem pełnym rozpaczy. On mi coś opowiedział. Wszystko nie może trwać tak dalej. Przyszła pora zmian. Zmian? Tak. Ty chciałaś do niego dołączyć, zmieniłeś zdanie i to prawda, bo był taki moment w historii Sezon yy, Season three, epizod piąty i potem epizod szósty, gdy Lucek powiedział, że będę walczył za ciebie, jeśli to, co, jeśli twoje motywy jakby, że będzie mógł dzięki temu stać szatanem i tak dalej, i tak dalej. I Wiki się go spytała, mm, jeśli chcesz być z Malbonte, to dlaczego odleciałeś z nami? A on odpowiedział, tak wiem, very fandom of Sekret Niebios and Vicky Lucifer i znam te wszystkie dialogi, tak mniej więcej. To on powiedział coś w stylu, że w sensie, wiecie, nie pamiętam dokładnie co do słowa, ale tak y, obrazowo mogę Wam powiedzieć, y, on nie zgodził się na moje warunki. A gdyby się zgodził, mm, i Lucek wtedy powiedział, że e, chcesz wiedzieć, czy bym cię zostawił, a ona mówi tak i tak i nie, czyli on niby się zgodził, ale potem stwierdził, że Malbonte to jednak nie jest dla niego. Nie podoba mi się żadna ze stron. Czyli Lucek tak naprawdę zdecydował, że ani Malbonte, ani Szepwaj, anioły, Cytadela i to wszystko nie daje mu tej strony, którą on by chciał. Więc dlaczego tu jesteś? No właśnie, czemu jesteś na wojnie, na której walczymy, walczy strona, walczy Cytadela razem z armią Malbonte, a ty tutaj jesteś tak na luzie, a nie jestem po żadnej stronie. Przyszedłem po ciebie. I to po prostu rozerwało mi serce, bo to jest tak for amazing romantic. W sensie, że Lucek poświęca z siebie tak naprawdę. Wszystko. Tylko po to, żeby uratować Wiki, w sensie ma wyrąbane w tą wojnę, dosłownie. Ma wywalone. A obchodzę go tylko ja i to jest takie... Kurde, to jest takie piękne, seriously. Zamknęłam do niego, zamknęłam oczy na chwilę, ale wojna znów zaciągnęła wokół nas pętlę, zmuszając do rozerwania objęć i pogrążenia się w nieskończony krąg obrony i ataku. Wciąż widziałam kątem oka krzepką postać Lucyfera, a jego obecność napawała mnie wiarą, że jednak wygramy. I tak było. Tak właśnie, kochani, wyglądała relation Wiki i Lucek właśnie po mm, przejściu na stronę Malbonte, ale nie zostawieniu Lucka, w sensie być dalej w, niej, w nim zakochaną. <clears throat> Ale chciałam Wam jeszcze coś pokazać. Chciałam Wam pokazać, e, ponieważ testowałam sobie różne rodzaje wybory, e, ponieważ jak wiecie, na przykład e, na Path of Angel e, z Lucyferem, Droga Anioła, sezon drugi, odcinek siódmy, ma się tą uroczą scenkę, e, że żegna się z nim tak jakby. Ale wiecie, ja wiem, jak wygląda będę tęsknić za Luckiem, a tak z ciekawości, no żeby sprawdzić, co się stanie, kiedy odejdź i nigdy nie wracaj, to chciałam to sprawdzić, więc to Wam mogę jako easter egg, czyli takie niespodzianka, takie wiecie, dodatek pokazać, co się stało. Mówi tak, cieszę się, że nasze drogi się rozchodzą. I to mnie strasznie zaskoczyło, jak to jednak u nich będzie wyglądać taka niby krótka, niepozorna rozmowa, a jak wiele to może sprawić im bólu. Nie mogłam powstrzymać się od goryczy, czyli wiecie, niby yy, cieszę się, że tak się stało, a tak naprawdę w sercu czuję jakieś po prostu no, pustkę.
Lucyfer zacisnął wargi i uśmiechnął się. No i świetnie. No niby się, wiecie, no oboje udają, że jakby mam cię w dupie, a ja ciebie też mam w dupie, olewam cię, spialaj i tak dalej, ale tak naprawdę twoje stosunki z Lucyferem pogorszyły się i to było jak pojedynek. On ranił mnie, a ja jego. Cierpieliśmy teraz oboje, ale nie było nam od tego lżej. Czyli tak naprawdę ta scena pokazuje to, że zranili się nawzajem, nie chcąc tego, a tak naprawdę czując do siebie miłość, bo no, oni są w sobie zakochani i to jest piękne. Dobra, kochani, a teraz już zaczyna się druga część i to było tyle z Easter Egga. Więc tak, następuje przejście.
Kochani, nie be, więc tak, kochani, nie będę się tutaj z Wami witać, bo już zrobiłam to wcześniej. To jest druga część y, odcinka, który będzie na kanale. Co tutaj się dzieje w ogóle? Mm, pokazuję Wam y, pewną drogę w Sekrecie Niebios, której nigdy jeszcze nie podjęłam. Jest to droga po stronie Malbonte, ale zostawiając postać romansową przy sobie. Znaczy, że jesteście po stronie Malbonte tak jakby, ale nie jesteście z nim na romansie. I właśnie tak zrobiłam, ponieważ bardzo chciałam się dowiedzieć, jak to się dzieje, bo gdzieś na YouTubie widziałam po angielsku, nie patrzyłam na to, ale widziałam, że jest taka możliwość, że przeżywa Lucek i Malbonte w tym samym czasie. Takie, ja pierniczę, jak to w ogóle możliwe? Ja, jak to się dzieje, jakby, wiecie. I postanowiłam, że z, z okazji Dnia Herbatki wytężę wszystkie swoje siły i pokażę Wam to zakończenie i będą jakieś różne fajne sceny z Luckiem, a jestem ciekawa, jak to właśnie wygląda. To zakończenie. I tak dla wyjaśnienia, Rebeka zginęła z rąk, rąk Malbonte, to jest tak mniej na temat, ale Wam mówię. Sezon y, trzeci, odcinek dziesiąty. Nie za, y, Rebeka nie została zabita wcześniej, bo nie powiedziałam y, Jorowi o tym, że dolała mu coś do picia, tylko Malbonte ją zabił, kiedy stanęłam po jego stronie. Y, I pokonaliśmy Szepfę. Y, jak mi, kochani, nie wierzycie, to Wam pokażę. Ogólnie Szepfa zmienił się w takie coś. Jakby jakiś posąg. Nie wiem, o co chodzi kompletnie, bo Szepfy nie da się zabić, tak powiedział Malbonte. E, o, tutaj jest tak. Zwyciężyliście Szepfę. Malbonte zachował spokój, a jego twarz, jak zawsze poważna, nie zdradzała żadnej radości ze zwycięstwa. Czyli zwyciężyliśmy go, ale nie zabiliśmy go, tylko zamieniliśmy go w jakąś statuetkę ogólnie. Teraz Wam pokażę, jak się wszystko zakończy. Zebrali się tu wszyscy uczniowie szkoły. Ci, którzy już kończyli naukę i ci, co dopiero ją zaczynali. Rozpoczynali. Mili, mali, nieśmiertelni, zagubieni, nierozpoznani, którzy niedawno do nas trafili wcześniej i ja byłam taka niepewna. Malbonte stał na, pod, na przedsięwzięciu. Kiedyś budził zgrozę, wstręt, teraz obecni wysłuchiwali się w każde jego słowo. My God, on się stał tutaj też jakąś very important person. Wszak nikt nie mógł wątpić w jego moc. On unieszkodliwił samego Szepfa. Razem ze mną. Chciałbym pogratulować wszystkim absolwentom i myślę, że wojna nauczyła was o wiele więcej niż to ta szkoła, lecz mimo wszystko
Y, przybyłem tutaj z powodu pewnej nieśmiertelnej, tej, bez której zwycięstwo nie byłoby możliwe. Myślę, że będzie uczciwe, jeśli ceremonię inicjacji otworzy właśnie ona. Skinął mi głową. Vicky Walker. <laughs> Vicky Walker. No tak, Vicky Walker. This is Emmy. Weszłam na scenę, zwróciłam się ku tłumowi. On patrzył na mnie, a ja na niego. A nagle rozległy się głośne oklaski. Świty, brawa, świty, brawa, okrzyki z gratulacjami. Reagowałam na nie jak na najważniejszą absolwentkę szkoły w historii. Znali mnie wszyscy i zdawało się, że nawet nowicjuszom wszystko już o mnie opowiedziano. Tłum skandował moje imię, rzucając kwiaty i konfetti. To się nazywa aplauz. Jaka Vicky dumna z siebie, tak, to ja, Vicky Walker. Podszedł do mnie anioł ze świecącym konstruem. Cicho, już cicho. Jego głos był ledwie słyszalny na tle okrzyków aplausu pod moim adresem. Kochani, chyba całkowicie wyciszę muzykę, bo tutaj chyba akurat w tym momencie muzyka jest y, na ostatnim y, miejscu tego, co jest ważne. Roześmiałam się z zachwytu. Po raz pierwszy czułam się tak ważna, wielka i silna. Kochano mnie, szanowano, byłam dla nich przykładem. Moje błędy, moje dążenia, a, aby coś zrobić, osiągnąć, czegoś coś się dowiedzieć, powróciły do mnie w postaci nieskończonego aplausu. Gdy aniołowi udało się uspokoić, tłum powiedział: klęknij, nierozpoznana. Podsłuchałam go. Zapamiętaj ten moment. Oczywiście, miałam dźwięcz, miał dźwięczny, niski głos, który miał się wrażenie dochodził z głębi ciebie. Kiedy wstaniesz, nie będziesz już nierozpoznaną. Gotowa jesteś wybrać stronę, były człowieku obecnie nierozpoznana? Nie podnosząc głowy odpowiedziałam. Tak! Położył końcówkę kostrura do mojego ciemienia. Jego moc jakby mnie przenikała, a potem powróciła poprzez ten sam punkt, przez który weszła. Konstrój zapłonął na czerwono. Anioł podniósł go, wszyscy widzieli. Ona jest demonem. <laughs> Myślałam, że ogólnie jak ma się Path of Malbonte, bo ja wybierałam tak, żeby mieć y, mniej więcej równość w y, punktach anioła i demona, ale chyba troszeczkę na końcu demon przeważył, to że zostaje się jakimś nierozpoznanym nie wiadomo czym, ale no dobra, zostałam demonem. Demony oszalały, wspierając mój wybór. Nawet na nie nie spojrzałam. Patrzyłam w jeden punkt i myślałam, teraz jestem demonem. Oh my god. Vicky Walker, wstań. Wstałam. Wziął mnie za rękę i uniósł ją. Powitajcie nowego demona. Ogłuszył mnie aplauz. Zostałaś demonem. Wszystko to wydawało się nierealne. Niby całkiem niedawno rozpoczęłam swoją drogę, a teraz? Anioł przerwał mi rozmyślania, szepcząc na ucho. Czekam na twoje przemówienie. Przemówienie?
Taka jest tradycja, kto otwiera ceremonię, ten wygłasza przemówienie. Aha, spoko, że teraz o tym mówisz. Dłonie mi się spociły, oparłam się je o biodra. No dobrze. Tłum ucichł, wszyscy wyczekująco patrzyli się we mnie. Nie byłam gotowa na wygłaszanie przemówień, może będę mówić nie całkiem składnie, ale tak bywa, kiedy emocji jest zbyt wiele, trudno opisać je słowami. Um, <laughs> popatrzyłam na obecnych. Śmiało, nierozpoznana. <laughs> Like, I love you forever. Nie jestem już nierozpoznaną. Faktycznie czułam sobie, na sobie wzrok, wzrok Boże, jak ja widzę Lucka, to ja nie umiem w ogóle wysłowić Lucyfera, lecz przez to czułam się tym większą tremę. Jakie będzie moje przemówienie? Tragiczne, dodające otuchy. Skoro tak na wesoło ma, ma być ten odcinek, to niech będzie dodający otuchy. To była długa i ciernista droga. Wojna pozbawiła wielu życia, zmiażdżyła nasze dusze, zniszczyła teraźniejszość i przyszłość. Wielu z nas nie walczyło na wojnie, nie, ale wiedzieliście, jakie piętno pozostało na ocalałych. Widziałam wiele śmierci, widziałam tyle krwi, że mogłam się w niej kąpać. Widziałam ból i nie tylko. Zamknął, zamknęłam oczy, zacisnęłam pięść i krzyknęłam. Nie powinniśmy o tym zapominać. Powinniśmy pamiętać, jakie to straszne, że więcej się nie powtórzyło, że śmierć ofiar nie była bezcenna. Powinniśmy pamiętać o wszystkich poległych. To przecież wszystko, co nam zostało, pamięć. Będę pamiętać Miselinę, najczystszą, najbardziej promie- promienną istotę, jaką zrodził ten brudny świat. W białym herdziu. Harold dyskretnie skinął mi głową, uśmiechając się kącikiem ust. Będę pamiętać odważnego demona Menona, który walczył za sprawę, w którą wierzył. Będę pamiętać Dino, jego zasadniczość, twardość i siłę ducha. Może on mnie nie słyszy, ale wy słyszycie, więc wiecie, podziwiam go, zasługiwał na życie bardziej niż ktokolwiek inny. Będę pamiętać Mimi jako odważną i wesołą dziewczynę, zdolną poświęcić wszystkich dla innych. Mam na, na pewno będę pamiętać Andy'ego, dzięki jego odwadze, mądrości uniknęliśmy wielu ofiar. Jestem pewna, jestem pewna, przekonana, że jako żołnierz byłby dumny z tego, że oddaje swoje życie dostojnym boju. I będę pamiętać o Loju. Wy znaliście go jako smoka morskiego. Lecz wiecie, że pod postacią krył się człowiek? Poświęcił swoje życie nie zasmakowawszy go. Pamiętajcie o tym. Będę pamiętać mamę i nawet jeśli umarła, nienawidząc mnie, kochałam ją do ostatniej sekundy i teraz też ją kocham. Walczyłyśmy po różnych stronach, ale kierują nami idee nie zniweczyły naszej miłości. Umilkłam. Wybacz, mamo. Ścisnęło mi się gardło, rozpaczliwie starałam się zdusić szloch. Głos mi drżał, ale nie, nie przestałam mówić. Co dalej? Kto wie, może się, yy, może się mnie boicie. Boicie, ponieważ byłam po stronie Malbonte. Chcę, abyście wiedzieli, nastał już czas na zmiany. Wojna dotknęła wszystkich. Nie ma... O, to jest właśnie te nowe rzeczy. Nie ma w, w niej nic przyjemnego, ale doprowadziła do zmian. Znów zacisnęłam pięści, jak gdyby łapiąc się za słowo. Obiecuję, że nadszedł kres stagnacji, do której doprowadził okrutny w swej obojętności szefa. Od teraz idziemy naprzód, od teraz wszystko będzie inaczej. Malbonte skinął z aprobatą głową, nieoczekiwanie wtrącił się. Opowiedz im, opowiedz im prawdę, a o Szepfa Malumie. Teraz?
Dawno już czas. No dobra, tak, o, tak, opowiem. Opowiem o tym, co, co skrył przed wami Stwórca. Szefa nie jest jedynym Stwórcą. Uff, oh my god, fala niepokoju zna- zalała mnie, gdy tylko skończyłam zdanie. Był jeszcze jeden, Szefo Malum. Opowiedziałam im wszystko, obserwując, jak zmieniają się ich twarze, jak sprzeciw zmienia się w agresję, po której pojawiło się zrozumienie. Kiedy skończyłam, nikt nie odważył się ni, ni, nic dodać, ani krzyknąć, ani szepnąć na ucho nic. Stojący na scenie czułam chłodny powiew przyszłości, która stała już na progu. I to było najpiękniejsze, co wydarzyło mi się do końca, od końca wojny. Teraz już wiedzą. Poczekałam, aż przetrwawią to, co usłyszeli i dorzuciłam. Wierzę, że będzie dobrze. Wierzę, że jesteśmy na właściwej drodze. No, w coś trzeba wierzyć, Wiki. Wierzę, że mroczne czasy wreszcie ustąpią światłości. Wierzę w, wierzę w siebie i w was. Będziecie mądrymi, nieśmiertelnymi. Tłum jakby się osknąwszy, zaczął się odzywać. Dobiegające z niego głosy były pełne podobnej wiary. Aplauz nie ucichł jeszcze długo. Zeszłam ze sceny. Malbonte zastąpił mi drogę. To była niezła wyprawka do twoich przyszłych przemówień. Jakich przemówień? Pokazał ręką odległy horyzont. Będziemy rządzić. Ty i ja tylko? <laughs> Wiesz, jakby I have a boyfriend. Nie będziemy się kryć w cieniu, jak szefa. Wszyscy powinniśmy słyszeć na, nasz głos, a my powinniśmy słyszeć wszystkich. Malbonte ktoś zawołał. Niebawem się spotkamy. Aha, spoko mordo, siema. Pomachał mi ręką i zniknął między nieśmiertelnymi. Przypomniałam sobie swoje przemówienie i nagle pomyślałam, czy teraz będzie lepiej? Będzie lepiej, żałuję wybranej drogi. Skoro już tak pozytywnie, no to będzie lepiej, musi być. Wszystko zrobiłam jak należy. Wybrałam najlepsze możliwe zło. Skoro tak myślisz, w coś trzeba wierzyć. Dobra. Nie wiem jak kiedy, ale z zamyśleniem doszłam do ogrodu. Teraz upiększa go statua Szepfy. Czułam... Yy, właśnie to jest coś innego, więc nie przestanę tego nagrywać, tylko dalej wam będę pokazywać. Czułam się nieswojo, na myśl, że, na ta, że ta stoi u wszystkich na widoku, jakby dla kpiny, jak jakieś trofeum, ale kiedy usłyszałam na ławce, znów patrzyłam na, na nieuruchomionego Szepfę, zrobiło mi się spokojniej na duszy. Jego postać inspirowała do różnych myśli. Właśnie, to jest, kochani, oh my god, widzicie? Ja nie kłamię, serio, jest jego posąg, jakby wszystko się uzasadniło. Nasyciłaś się towarzystwem, teraz odpoczywasz od głupich gąb? Od siebie na pewno nie, Lucy. Dostrzegłam Lucyfera, wstałam. No chodź tu. Rozłożył ramiona. Skoczyłam mu na spotkanie. I love Lucek. Lucek yy, okręcił mnie w powietrzu, a potem usiadł na ławce, u- umieścił mnie sobie na kolanach. Przyszłość będzie ciekawa. Już na to czekasz? A jakże szczególnie na życie z tobą bez tego, przed tym bez strachu przed tym diabelnym zakazem. Ujął moje policzki, pociągnął w swoją stronę, żeby mnie pocałować.
Kocham cię. <laughs> Roześmiałam się i przytuliłam się do jego piersi. Znów patrzyłam na niemy pomnik. Statua obserwowała mnie tak jak ja ją i chwila ta jakby zamarła i rozciągnęła się w nieskończoność. Wszystko, co działo się później, zawsze powracało do tej chwili, gdy postanowiłam, że dam sobie radę ze wszystkim, co stanie mi na drodze. Czyli teraz rządzimy razem z Malbonte w Cytadeli, ale jestem z Luckiem. Tak dziwne, kochani, że wam pokazuję akurat taki moment, ale chciałam to jakoś wam powiedzieć. W naszą stronę wyciągnęły się tysiące rąk. Dobra, wait a second. Pozostali podchwycili, niech żyją Wiki, Malbonte i Wiki. What the fuck? <laughs> Oh my god, to zakończenie jest jakieś dziwne. Seriously? Jaka dumna z siebie, widzicie? Pannica się już pewnie poczuła. Malbonte tak samo. Zakończenie. Jest opowieść o, co, o, o braciach, co w niebiosach są. Jeden jak światło, drugi jak bezwzględna noc. Jeden był rad, a drugi nienawiścią pałał. Uważał, że wszystkiego miał zawsze za mało. I zaczęła się bitwa, której losy nieznane. Tak łatwo nienawidzić, tak łatwo siać zamęt. Lecz szala wagi ku dobremu chyliła. Nieszczęście silną nocą, pokoju jutrznią siła. Co raz się stało, to znów się stanie. Yy, przyjdzie dzień, nieśmiertelny skrzydła roz, rozkryje, jeśli dobrze pamiętam. Oczywiście, że tak. Jak anioł zaśpiewa, jak demon zawyje. Jak anioł zaśpiewa, jak demon zawyje. Eee, sepa... I co dalej? Moneta zawsze dwie strony posiada. No dobra, to zdanie zapomniałam. Separe aude, przyjdź i zabierz zasada. Separe aude, przyjdź i zabierz zasada. Wszystko na tym świecie mrokiem napełnione. I wszystko na tym świecie w dobru pogrążone. Ty jesteś jak światło, które zgasić niełatwo. Ty jesteś jak ciemność, co żyje we wrogości. Jest opowieścią o braciach, co w niebiosach są. Jest opowieść o braciach, co w niebiosach są. W anioły i demony wlali grozę złą. Sekretu niebios jeszcze nie znające, lecz wy go znacie, powiedzcie im w końcu. Yes, this is the end of this odcinek. Zespół Klub Romantyki gratuluję Ci zakończenia historii. Mam nadzieję, że cieszycie się z tego, yy, że udało mi się taką inną drogę troszeczkę podjąć i że pokażę Wam jeszcze w tym odcinku, bo to jest druga część, jako tako yy, relation for a relation for a Lucek. Także kocham Was, moi kochani, i mam nadzieję, że się cieszycie z tego. Pa, pa!